Yo, siemanko. Pewnie znacie ten kanał z śmiesznych filmików, z gier i takich ogólnie zabawnych rzeczy. Aczkolwiek nagrywam to jako informacja dla znajomych, bo w sumie to jedyne osoby, które mnie teraz oglądają, że tak jakby w 2024 roku, do którego zostało 10 dni, chcę zacząć tworzyć tak jakby taki serio content na YouTubie i nagrywać coś na serio, tak jakby w sensie dostałem od znajomego informację i tak jakby mi pokazał, jak bardzo horrendalne sumy pieniędzy są z nagrywania na YouTubie. A jak już moim celem na 2024 rok jest zarobienie jak największej ilości mamony, to ten kanał będzie tak jakby jednym z moich źródeł dochodu, miejmy nadzieję. Chciałbym nagrywać przynajmniej 3 razy w tygodniu, ale nie mam pojęcia, jak to wyjdzie z takim dłuższym contentem. W sensie. Nie tak, bo jak wiecie, na TikToka wrzucałem takie shorty, to to się szybko robiło, a nie mam pojęcia, jak będzie z dłuższym contentem. I nie mam pojęcia szczerze, co jeszcze będę wrzucał. Myślę, że to się tak ustabilizuje i wyjaśni, uklarowni się podczas samego nagrywania i podczas wrzucania filmów. Myślałem bardziej, żeby iść tak jakby w coś w stylu self-improvement albo takie naukowe. Takie, żeby to był jakiś serio, tak jakby bardziej serio content, żebym miał zaufaną widownię, żebym mógł iść później bardziej o krość pieniędzy. Macie czat. Moim celem jest, jak mówiłem, zarobienie jak najwięcej ilości mamony. Ponieważ w tym roku, w 2024 będę miał 17 lat już i tak jakby zostanie mi rok do 18. A na 18 chciałbym już mieć jakąś ilość pieniędzy zarobioną przeze mnie i mieć tak jakby, nie że start, dorosłe życie, bo to trochę takie dorosłe życie, że dalej jestem w liceum i nic się nie zmienia. Aczkolwiek jednak trochę mamony by się przydało. Fajne auto czy coś. No jak każdy chciałby mieć pieniądze. Więc po prostu chcę w ten rok zarobić jak najwięcej ilości pieniędzy i kanał będzie tak jakby moim głównym targetem. Nagrywanie myślę, że tak. W sensie myślę, że może to mnie nauczyć to samego wypowiadania się, po pierwsze przed kamerą, a po drugie ogólnie na jakiś temat. Bo zauważyłem, że czasami mam z tym problem, że ktoś mi daje temat, a ja nie potrafię się elokwentnie powiedzieć na to, co chcę mu przekazać. Myślę, że tak jakby mówienie do kamery, tworzenie filmów na jakieś konkretne tematy mi w tym pomoże. Już pewnie się powtarzam, ale jak mówię, nie mam zbytnio doświadczenia w mówieniu przed kamerą, więc mam nadzieję, że tego też się nauczymy. Nie wiem, może to kogoś zachęci z moich znajomych do założenia, byłbym bardzo miło. Marcel albo Hubert. Hubertowi raczej by się nie chciało, Marcel pewnie go zachęcę przez tydzień, a później mu się odechce. Nie wiem, zobaczymy. Więc możecie mi życzyć powodzenia, będę wdzięczny. I zaczynamy od 2020. Czyli za 10 dni. I do tego czasu już spróbuję kminić, co mogę nagrywać.